Witam Was w kolejnym odcinku z Kariery jako Reprezentacja Polski. Dzisiaj Demokratyczna Republika Konga nam przeszkadza na drodze. Demokratyczna Republika Konga ostatnio wygrała z Filipinami 0-4, 4-0. A my ostatnio wygraliśmy z Tanzanią 5-0, a teraz tracimy gola niestety. Na razie mamy takiego nieszczęścia. To piło z... Ej, no ty... Dobra, uwaga. Uwaga i słupek! Takiego nieszczęścia dzisiaj. Uwaga, i teraz mamy gola na 1-1. Uwaga! I gol! 2-1. Polacy odrabiają straty. Między i słupek. Słupek nas ratuje. Uwaga. Jest gol! 3-1. Dwa gole przewagi. Już nie ma szans, żeby przegrać.
I tak nam strzelo gola. I tak mamy zwycięstwo. I niestety 3-2. Tracimy bramkę, która zaraz może decydować. Uwaga. Uwaga, zamieszczenie pod naszą bramką. Niestety tracimy gola. I tak nie powinno się wydarzyć. Musimy teraz zwyciężać. I zwyciężyć niestety! Po fatalnej. I jest gol! 4-4. Zmiany tutaj już się robią. Uwaga. Teraz musimy zrobić, żeby po prostu nie wyrównali. Ostatnie minuty. Polacy. Nie ma gola! Niestety słupek. Uwaga. Koniec. Remis. Remis. No i to był bardzo dobry mecz. No ale możemy też pochwalić Demokratyczną Republikę Konga, która najlepiej grała w tym meczu.